Top 5 najlepszych wymówek, żeby nie odpisać na wiadomość. Masz dość ludzi, którzy oczekują, że odpiszesz w 5 sekund. A może po prostu nie chce ci się pisać, ale nie chcesz wyjść na chama? Spokojnie, oto profesjonalne wymówki, które uratują cię w każdej sytuacji. Top 5. Oj, nie zauważyłem, kiedy wiadomość jest oznaczona jako przeczytana, a ty próbujesz udawać, że nigdy jej nie widziałeś. Tak, wszyscy w to wierzą. Na pewno. Top 4. Przepraszam, zasnąłem. Najlepsze, jeśli ktoś pisze o 17 i dostaje odpowiedź dopiero o 2 w nocy. No co? Drzemka się przedłużyła. Top 3. Byłem strasznie zajęty. Tak, tak, wszyscy wiemy, że byłeś zajęty scrollowaniem TikToka przez 6 godzin. Ale brzmi profesjonalnie, więc można używać. Top 2. O matko, dopiero teraz zobaczyłem, klasyczna zagrywka. Oczywiście, że wiadomość czekała tylko 3 dni, a ty nagle magicznie ją zobaczyłeś dopiero teraz. Czasami nawet dodajesz dramatyczny, ale przypał. Top 1, sorry, nie miałem zasięgu, w erze Wi-Fi i 5G to brzmi tak wiarygodnie, jakże twój pies zjadł ci pracę domową. Ale wciąż działa.